Cześć siemanko, witajcie z tej strony Bronczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Dzisiaj ze mną Bolek oraz Adam.
Cześć.
Siema.
O Jezu, myślałem, że zapomniał się przywitać. Ty tak, taki, tak, takie dwie sekundy nic nie gadania było. Ogólnie nagrywamy to po nocy, więc musi, będziemy troszeczkę ciszej gadać, także jak widzicie, godzina dwudziesta trzecia zero trzy. E, no, a po prostu chciałem mieć jeszcze dla was odcinek na jutro i tak jak obiecaliśmy, Bolek ostatnio w jednym z odcinków w sumie zajmował się chyba sadzeniem ziemniaków, z tego co wiem.
Tak, zgadza się.
No i obiecaliśmy właśnie, że u mnie będzie kopanie ziemniaków, także dzisiaj akcja, jak widzicie, e, na dwa grimmy.
Tak.
Będziemy sobie kopać. Adam już wsiadł do mojego ciągnika, także ja muszę jechać case'em, no dobra.
<laughs> Nie, ale tak serio chcesz jechać Masejem?
Nie no, przejadę się y, tym case'em i to nie robi. Dobra, lawać lecimy na pole numer, y, już wam mówię, które numer...
piętnaście.
Nie, jakie to było?
Nie, już wam mówię, pole numer dwadzieścia sześć.
Numer, num, numer,
dwadzieścia coś tam.
dwadzieścia sześć.
numer dwadzieścia sześć, także lecimy na pole numer dwadzieścia sześć sobie ja z Adasiem będziemy kop- kopać, a Bolek będzie odwoził.
Number three.
Bolek będziesz to chyba w sumie sypał gdzieś na... Yy, co?
Wiata tam jest. Mogę w wiatę? Mogę w wiatę, czy nie?
Możesz we wiatę, no. Żeby nie robić hałdy na polu, to yy, będziesz sypał właśnie pod wiatę.
How do you do?
Nie zajebałem się jak.
Ogólnie nie wiem, jak to wyjdzie z tymi ogło- ogławiaczami z przodu, bo one biorą cztery rządki. Yy, cztery rządki. O Boże, tu jedzie auto, czekaj.
Tak, jedzie.
Ci ludzie to nie patrzą w ogóle, jak oni jeżdżą.
W ogóle. Ja nie wiem, kto im dał prawo jazdy.
Ja, no, przede mną ludzie też nie patrzą.
Chłopaki coś tam z tyłu odwalają, nie wiem.
<laughs> Sorry. Ale już. Nie mogę wytrzymać, sorry.
Jak Adam wybuchł śmiechem, to znaczy, że coś się grubo stało właśnie przed chwilą. Dobra. Dawaj Adam, dawaj Adam od tej strony.
Odjedźcie.
Ty, ja nie wiem, jak ja mam to kopać.
Normalnie. Nie, ja to, ja to bym ogólnie jeden z nas powinien przejechać ogłowiaczem szybko.
Na razie kop mnie.
Bo to będzie masakra.
Ja mówiłem, że jeden cały czas ogławiaczem powinien jeździć i tyle.
Kurczę.
Ty, ale czekaj. Jak to jest?
Odep odepnij Grima. Odepnij Grima. Słyszysz?
Mówisz?
Odepnij Grima tutaj. Jedź w jedną z powrotem, a na w tym czasie wjedzie, przyjedziesz, zabierzesz się, ja wezmę ten i będę...
No.
A nie. Tutaj nie dam rady.
Dobra, dobra, to jest dobry pomysł. Ja przelecę raz, dwa tym. Yy, ogławiaczem, w tą i z powrotem.
Dobra. Adam, daj mi swój ogławiacz.
Ty, bo jak my, zobacz, jak my będziemy chcieli jeździć z tymi ogławiaczami, to będzie przerypane.
Dobra. I słuchaj, przecinamy się.
Ja się, ja wiem, ja wiem, przelecę, przelecę, weź, weź z, Bolek z, z ogławiaczem, nie?
Przecinamy się tu. Przecinamy się tu.
Przejedź, właśnie, o, przetnij się tam, no, to jest dobry pomysł.
Tak, przed, przed, przetniemy się i ten, i będziecie jeździć tak, że miałem przyczepą dobrze też.
Najgorsze, moim zdaniem, to w ogóle nie powinno się ogławiać ee, ziemniaków.
Tak. Powinny być już te kombajny wszystkie. Mają już budowane takie te.
No cholera, no nawet Anka jest bez ogławiacza.
Mm.
Tu się, no, tu się jechać nie da.
No tutaj nie widać w ogóle, nie?
No, najgorsze jest to, że właśnie nie widać tych całych redlin.
Hmm. To by się przychylić tak w chuj.
O, nie.
No ale nie no, prosiliście, prosiliście o akcję ziemniaki, także ja, ja idę wam na rękę i, i właśnie nagrywamy sobie dzisiaj ziemniaczki.
A sprawdziliście, czy w ogóle da się te ziemniaki bez łęci... z łęcinami kopać?
Y.
Yy, da, nie da się, musi wyjść. Yy, pamiętam, że w piętnastce wyszedł taki mod.
Musi. Był, patrz. No.
Wyszedł, wyszedł mod albo coś, ta, coś takiego, że, że dało się bez ogłowiania to kopać. No ale tutaj niestety tego nie ma i fajnie jakby było, bo masakra jest, nie? Czekaj, Bolek, gdzie, Bolek, gdzie ty jesteś?
No, przecież kurna, widać takie małe pyrtki.
Od razu z powrotem jedź.
Jeszcze jakby były widać redliny, no okej, no to jeszcze, jeszcze bym to zrozumiał. Ale takie małe pyrtki, że masakracja.
Ty, szkoda, że nie kupiłeś jeszcze jednego ciągnika, nie? I byśmy włączyli na H i on by se tu ogławiał.
No. No dobra, tam trudno. Ty, Adam, w ogóle, w ogóle jak to sypie, powiedz?
Dobra, gość. E, dość ciekawie, powiem ci, że trzy tony już mam.
Ile masz? A to ile procent jest?
Ile? Trzy tony?
Mhm.
Ile to procent?
trzydzieści.
Ty to fest to daje.
Kurwa.
No.
Ale ładnie się kurzy z tyłu za tobą.
Wiem, beka. No, animacje, skrypty dodali, ale...
Ale ja nie, jak to zajebiście, ej, jak to zajebiście wygląda ten y, Massey Ferguson na wąskich kołach z tym, nie? No bajka.
No.
Nie, ty, jak się nie, nie pod światło patrzy, to to dosyć widać te, te ziemniaki.
No to widać, widać.
To się...
Ja to jestem przy ziemi, muszę mieć kamerę, co nie? Wtedy widzę wszystko.
Ty wiesz, co ci powiem? Szybciej byś ogłowił Challengerem tym dużym.
O Boże.
Tak, chyba, chyba razem z ziemniakami.
Chyba porujnował.
Chyba razem z ziemniakami, właśnie.
<laughs> Nie no, patrzę teraz kołem jak poleciałem, to stary ogłowił jeszcze więcej niż ta ogłowiaczka.
O Boże.
Nie, ja nie wiem jak ja będę, jak, ja nie wiem jak ja będę jeździł z tym, o, z tym do ogławiania, nie? Ja będę musiał to cały czas mieć na przodzie.
Jak? Ty to zostaw. Ja już teraz się wyrobię raczej. Nie no.
Nie wyrobisz się, co ty?
Mówię, kup jeden ciągnik, ja przyjadę i puszczę go tu na H.
pięć ton z jednego przejazdu. Da się przeciąć przez środek.
Albo ej, ja mam jeszcze inny pomysł.
No.
Sypcie na kubkę jak normalnie tymi, a ja nie będę potrzebny, ja będę ogławiał. A później podje- będę przyczepą już jeździł pod koniec. Sypcie to na kubkę, tak jak normalnie wiesz. Jedzie się później, to zrobisz kiedy odcinek na, z, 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 z tego, z, z zabierania tych ziemniaków.
To gdzie to sypać normalnie na kupę?
Kupcie na, na kupę normalnie, sypcie gdzieś. Weź zrób ten. Tutaj jak ogłowicie początek, no to możecie, wiesz, tu sypać gdzieś, albo nie wiem, na poprzeczniaku, czy gdzie tam chcesz, nie?
No dobra. Dobra, dobra.
Tak mi się wydaje, bo, bo teraz jeden musi jeździć z tym ogławiaczem, bo wam to nie pasuje w ogóle.
A ty się wyrobisz yy, z ogławiaczem, że, że nie, nie?
Mhm, mhm. Bo
To ty czekaj, to ty będziesz wtedy latał teraz z ogławiaczem, a ja ten swój ogławiacz zostawię gdzieś tam na końcu.
ile wy jeździcie na godzinę?
Dziewięć.
dziesięć.
Dobra, ja pięć godzinę szybciej jeżdżę od was.
No to się wyrobisz, ty, ty się szerzej bierzesz.
No.
Nie, no mówię, jeszcze jedna osoba by się przydała właśnie do tego ogławiania. Ja myślałem, że to się będzie dało, yy, dało, będzie się robić tak jak na burakach, bo w burakach się da, że na przód podczepiasz yy, i lecisz normalnie, nie? Ciśniesz, bo cztery rządki ci ogławia i cztery rządki kopiesz, nie?
Mhm.
No a niestety, no jak widzicie ludzie, tutaj się tego y, po prostu nie da zrobić i, i musimy y, no wynająć Bolka do ogławiania.
Gitara.
A Adam, wiesz gdzie będziemy sypać? Gdzieś na poprzeczniaku.
No dobra.
Yy,
Mów.
To chyba na tamtej.
najlepiej tam, tam gdzieś koło, nie, gdzieś koło przyczepy tam. Jak jesteś teraz z przodu, nie?
Tutaj?
To gdzieś tam koło, ale, ale lipo odwaliłeś, Adam.
Czemu?
A jak ja mam teraz niby pojechać w tamtą stronę? Aha, czekaj, jestem na wąskich kołach, ja mogę jechać przecież po ziemniakach.
A. Poczekaj. Przecież ja teraz ten...
Właśnie nie wiem, o co ci chodzi.
Chyba, że
Ja teraz przecież
No,
ty, chyba, że ty przede mną, chyba, że ty przede mną przelecisz tam.
zaraz cię dogonię, patrz.
no na pewno.
Tylko że ja nie będę w tą stronę zwężał pola, tylko w tamtą, ale no dobra.
Wiesz co, ja tu wjechałem dlatego, że tu była ścieżka, co nie? I akurat mogłem sobie spokojnie jechać ścieżką, a dwa rządki łapę e, tym kombajnem, co nie?
Ogólnie ludzie cały czas pytacie, czemu nie gram na kierownicy, nie gram na kierownicy, bo coś się zaczęło mi pierdzielić z tą kierownicą w siedemnastce i to nie tylko mi, słyszałem, że chłopakom tam yy, i innym ludziom też, więc yy, na razie nie będę grał na kierce. Może sobie kupię właśnie tą Saiteka, co Bolek ma i całkiem prawdopodobne, że, że właśnie ją kupię i wtedy będę grał cały czas na kierownicy.
O Jezu, sajtek.
Dobra. O, i
No.
Mam ci...
teraz ja po, Bol po Adama Kopanym będę jechał. Czekaj, gdzie on kopał? Tutaj?
Tutaj taki jest, no. Czekaj. Tak, tu kopał.
Ty, ale na tej trawie tak fajnie za tą drogą wysypać? Przy tych kamieniach?
Normalnie, no na trawie tam syp.
Gitara siema.
Ty, bo w, to, w tą i z powrotem i full, nie?
Bo mówię, nie... Bo wy nie, nikt nie ma, nie będzie miał takiej akcji chyba. Kurde, nie dokosiłem tu takimi jak małe. Nikt nie będzie miał takiej akcji właśnie, że odbiór bura ziemniaków, bo wszyscy, wiesz,
No tak, i wiesz, odbiór ziemniaków to będzie trzeba... Yy...
O Boże, jak to pięknie lecą te kartofle na ziemię, no po prostu jak w realu.
ładować.
Będzie trzeba ładować ładowarką, nie?
No, to też trochę inna akcja by była.
A są, są jakieś widły w ogóle specjalne, czy nie?
Nie no, jest normalnie łycha.
Łopata.
No.
Łycha normalną, nie? Bo, bo <laughs> nie wiem, jak to się nazywa, gafle?
No tak, gable.
Mhm. Gafle trzeba kupić.
U mnie, mów, u mnie mówią gafle.
No.
U nas gable.
Na, na, te, na, te, na te do ziemniaków, nie?
Gable, gafle jeden.
Ale to, to są takie ręczne, a myślałem, że właśnie chyba w
Gaflarz.
No, piętnaste były, tak.
piętnastce był taki mod, nie?
Nie, to nie był mod, tylko były takie duże widły do, do fadromy. Takie, że miały, żeby ta ziemia wypadała, no.
No, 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 do ziemniaków, nie? Myślałem, że właśnie w siedemnastce też to zrobią, ale no nie ma tego. Kurde, jak my tu, nie wiem, jedną czwartą pola skopiemy, to będzie dobrze w odcinku.
No szkoda, że nie ma coś takiego jak kosiarka, że jeszcze mógłbym do tyłu podczepić jedną ogławiaczkę.
O Boże. I zarząd od razu z godzinami.
No, no, ale to by było, ale, ale to by było zajebiste, ty.
No, trzeba z kimś pogadać, żeby...
Chłopie, wiesz, ile ty byś ogławiał za jednym razem?
Ej, może ktoś jak nas słucha teraz, to może ma taki pomysł, żeby przerobić kosiarkę, która jest taka, wziąć tą podgławiaczkę, jakoś to podstawić fajnie, czy coś, żeby to właśnie się tak ładnie roz, rozkładało i żeby akurat byś brał osiem rządków.
No, zajebista sprawa by była, naprawdę. Ty, Adam, wysypałeś to tam? Dobra, wysypałeś, widzę. Giciosław, to ja to też tam wysypię. Nie wiem, na tą samą kupę, czy...
No tak, tak, robimy jak największą, bo to po co jakąś nam się tam, wiesz, rozdrabniać.
Tak, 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 no żeby później, wiesz.
Bo to ziemniaki czym wyżej, tym lepiej.
No ja w sumie racja, ty. Dobra, ty, to ja zostawię wtedy yy, tą ogławiaczkę tutaj gdzieś przy przyczepie, nie?
Hmm.
Bolek.
No, no, no.
Jo? Dobra. Ona i,
Ja ją zabiorę później.
ona i tak nie jest potrzebna. Myślałem, że będzie troszkę inna akcja, no ale jak widzicie, samo, samo z siebie wyszło. Dobra, tu niech leży. A ja lecę się tutaj wysypię.
A, idealnie się wyrabiam.
Czekaj, teraz chyba... Na O chyba trzeba nacisnąć. Ej, zajebiście, zajebiście wyglądają te ciągniki na wąskich. Nawet, nawet są w chuj duże, ale... Czekaj, wyładuj tutaj, kontrol I.
Bo to jest tak, bo to jest ten duży M F.
Mhm.
Tak, tak. O kurwa.
Tak, i duży case.
A siedem, siedem, dziewiętnaście.
Ja myślałem, że to jest ten mały. No to gicia.
Mm-mm. Ale tak naprawdę.
Ej, ale tu, tutaj będzie zajebiście to wygląda, jak one się sypią, te ziemniaki, nie?
No.
Mm.
Super. Ale naprawdę dużo sypie ich, więc pozdrawiam.
No mówię, w tą i z powrotem jest cały zbiornik, nie? A tutaj jest zbiornik fest. dziesięć ton chyba, czy tam dziewięć, coś takiego.
O kurwa.
Obiadów by narobił, co?
Stary, to na frytki do maka idzie.
O Boże. No. Ty, fajnie by właśnie były takie misje, co nie? Odwieź yy, ziemniaki do McDonaldu.
No.
Albo do Mietka za tańszą cenę. O.
O, no fajny mietek.
O Boże, nie skończyły się jeszcze sypać. Yy, a ja już, a ja już pojechałem.
A ja już pojechałem. <laughs> Wiedziałem, że to powie. Bolek, jedź, no bo, bo mi twój błotnik w kamerę wjeżdża.
Jimmy, jak jedziesz? No patrz, ja pier...
Ty czemu mi nie kopie?
Nie wiem czemu. Stary, mam zakład taki, że głowa mała, a i tak nie ten. Nie zebrało.
Aha, dobra, bo nie opuściłem.
Mhm, no to niezły kolega jesteś.
Niezłe opuszczenie.
Ale fajne animacje są na tym taśmociągu.
Nie, naprawdę.
Ty, chyba że taśmociąg... A nie, taśmociąg niby buguje grę, coś tam mówiłeś, Bolek.
No ale ten! Gościu, przecież jak kupisz go, nie musisz zapisywać wtedy, wiesz o co chodzi, nie? Pod koniec, jak myślę zapisu, byś sprzedał go, kupił na odcinku, przywiózł i sprzedał na koniec, to myślę, że nie zbuguje.
Bo byśmy mogli to zamiast ładować... Ale nie, ładowarką będzie fajnie.
Ale fajnie by było. No, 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 ale jo.
No ładowarką byłoby tak fajnie ręcznie, jak to się mówi.
Ty, zobacz, idealnie, bo zobacz, ja to pole nawet teraz tego pola nie skończę pewnie. No na pewno nie skończę w tym odcinku, więc na jutro, właśnie jutro oczywiście zapowiadam też live'a.
No, na live.
Ten odcinek jak wydaje, wydaje wam, no właśnie na dzisiaj zapowiadam live'a.
Znaczy na dzisiaj.
Będzie właśnie live tam powiedzmy gdzieś dwie trzy godzinki i potem live u Adasia, także też już zapraszam bardzo serdecznie.
Nie, ale to nie, znaczy live u mnie będzie w czwartek na pewno, a czy w środę to nie wiem.
Jutro mam trochę do
Aha, no to dopiero w czwartek.
No, bo jutro jeszcze do nagrywania, więc żeby nie było, że w czwartek możesz na pewno zapowiadać, że w godzinach na pewno wieczornych do dwudziestej na pewno będziemy live'ować i to porządnie.
ponagrywania, więc pewnie dopiero.
No ja teraz właśnie też mam nadzieję, że ten widok z kamerki, który teraz macie, troszkę bardziej wam się podoba, bo no wtedy odwaliłem troszkę lipę, bo dałem za małą tą kamerkę, a dzisiaj tak ją trochę od tego rogu...
Patrzymy jeb teraz na pół ekranu.
Nie, od tego, od tego rogu ją troszkę odsunąłem i yy, dałem troszeczkę większą, także mam nadzieję. Ogólnie troszkę, jak widzicie, tło się zmieniło za mną, bo biurko sobie przestawiłem, żebyście nie widzieli mojego pokoju całego, bo to bez sensu, ten cały syf tam widzieć, a teraz widzicie tylko ścianę i...
A, czy już telewizora nie zobaczę?
Nie, nie, już telewizora nie zobaczysz.
Już może na
Chuj.
Ogólnie, ej, ogólnie,
troszkę nie pogadam.
Chuj już unsub.
ogólnie, ogólnie z tyłu teraz mam ścianę w jednym kolorze, nie mógłbym to zamiast green screena używać?
Mhm, mógłbyś.
Mógłbyś, jeżeli dobre naświetlenie zrobisz.
Yy, tylko no weź chroma keya użyj i sprawdź.
Tylko byś musiał się tak... A jaki to kolor?
Podglądzie.
Pany.
Nie wiem.
Seledynowy.
Żółty?
Nie, no to nie jest żółty.
Kremowy?
Jaki?
Nie, no to jaki kolor?
No ja nie wiem.
Jak ty nie wiesz, kurwa, jaki masz kolor ściany?
Kremowy taki.
No to kurwa nie wytniesz, bo przecież masz twarz taką.
A, no tak.
Prawdopodobnie twarz ci wytnie.
Mi jebnie mam mord.
Patrzymy, jeb, oczy tylko zostały.
O, ty, ale to by zajebiście wyglądało, co?
O kurwa. No zajebiście, zajebiście, byś mógł na pół ekranu nawet je dać.
Ale powiem wam panowie, jak teraz tak ciągle mam kamerę ustawioną w jednym momencie, patrzę się na te rządki, a potem gdy zmienię wzrok na co innego, to mi tak te oczy fruwają, tak mi się obraz kurde zniekształca, że masakra.
Tak. Mi też.
Za dużo przed komputerem już.
Nie, po prostu za dużo w jednym, tak w jednym, w jedną rzecz się patrzymy, nie?
Ty, Bolek, ten jeden rządek tutaj popraw, co?
I potem
No przecież jadę.
A, jedziesz już.
Mhm.
Bez wyprzedzał, weź kierunek włącz. O Boże, trąbi ty na mnie.
Wypierdalaj.
po nogę urwie.
Ale fajne animacje, lol.
Adam, Adam... A, no mówię, że zajebiście to wygląda, nie?
Ej, od zera do farmera kupimy to. Tylko nie teraz jeszcze, ale kiedyś kupimy sobie, bo ziemniaki mi się wydaje, że jak tak sypią. Jaka jest cena za tonę? Poczekaj.
dwieście chyba.
Czekaj.
O Boże, odsuń się!
Przecież nie zahaczysz mnie.
Pierdalaj!
Ale kierunek możesz wyłączyć już, kierownik.
Przecież to nie kierunek. Podziękowanie.
Mówię, że dwieście, dwieście na pewno.
Na pewno?
Yy, wiem, że buraki dwieście pięćdziesiąt na Sosnówce, ale nie wiem, czy tam czasem nie są inne ceny.
Poczekaj, zaraz ci powiem.
Codziennie niskie ceny.
Wiesz, jakby było to dwieście pięćdziesiąt, to i tak jest dobrze. Bo zobacz, ile to sypie, nie?
Mm. Mm. Bo co to jest za pole, kurwa, to jest malutkie pole tutaj.
Tak.
Poczekaj, wy w mieście...
Wiecie, wiecie co mnie najbardziej rozwala, że tutaj ta animacja tego, no, tego kurzu z tyłu, tego, że tam wylatuje to wszystkie, ten cały burdel i syf, co nie? Ale dla mnie te łęciny to jest tak zrąbane, że masakra.
Jakie łęciny?
No, no, że, że też, że tu właśnie wszystko wylatuje tyłem, ten syf, brud i tak dalej, a łęciny trzeba zbierać.
O.
No przecież te też by tą dupą wyleciały, tak? Trochę, trochę nie mogłem dorobić tego, co tam?
O Boże, Adam. Nie dojechałem do końca. A dobra, dojechałem. Myślałem, że do końca nie dojadę.
Dobra. Ale co, sto procent?
Pełny?
Co?
sto procent miałeś?
Znaczy?
Ja miałem dziewięćdziesiąt pięć.
No ale ja miałem stówę, ty już na końcu.
Pozdro.
Gdzieś lepiej opryskane były.
Wiesz co, ja, ja teraz tu będę miał słabo, bo ja akurat jadę taki rządek pomiędzy tym. Wiesz.
Jak ile?
Co? Ziemniaki pod czterysta ponad.
Nie gadaj.
Za tonę?
No to czekaj, ile wy macie? dziewięć ton, tak? W zbiorniku. W jedną i w drugą.
No.
No to już sypiecie czwarty raz.
No. No, to powiedzmy trzy tysiące.
cztery razy dziewięć.
trzy tysiące na zbiornik.
trzy tysiące na zbiornik, trzy razy cztery, dwanaście tysięcy na takim małym polu.
O Boże. Na jakim polu?
No, na tym kawałku, co wy
Kawałku.
No na tym kawałku, co żeśmy zrobili, no.
zrobiliście. No to stary, nasze pole jakby dużo opierdolił, to tam jest z pięćdziesiąt tysięcy. Zys więcej.
Nawet...
Ty wiesz co? Ja ci powiem, czy nie będą się bardziej buraki opłacać, bo ja na tej sosnówce teraz chcę te buraki zasiać, nie? I zobaczymy, ile tego wyjdzie, bo buraki są troszkę tańsze chyba.
Mm. Ej.
I zobacz, ile burak kosztuje.
No, ale... Bo dwieście, prawie po trzysta.
No mówię, że burak troszkę tańszy jest, nie?
Ale ty, ale buraki przecież wiesz jak tam, jak dawały. Tylko że szczerze wolałbym chyba właśnie takie ziemniaczki sobie zrobić ten. Bo jednak te buraki, bo te buraki, no, mi się wydaje, że fajnie by było w ziemniaki pójść, bo zawsze buraki, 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 a ziemniaki mało kiedy robiliśmy.
Myślisz? Kurde, ty Adam.
Mhm.
Jak ja mam tutaj jechać, jak tu jest teraz ten?
No wiem, musisz ten jeden rządek zabrać lub oleć ten rządek, a jechać sobie dalej.
Nie, ja pojadę bez tego rządka jednego, wiesz? Bo tu jeden rządek został do samego końca, tak?
No ja jechać. Ta, ta.
No bo tak pryskane było i dlatego.
Dobra, to ten jeden...
No, ja też miałem, to też miałem na przykład jeden rządek tylko do właśnie ścieżki, potem ścieżka, jeden rządek w ścieżce i kolejna ścieżka, więc trochę lipa z tymi ścieżkami jest.
Dobra, to tą ścieżkę tam się powiedzmy, nie wiem, ten jeden rządek to się tam skończy kiedy indziej.
Na live'ie.
No, na live, dokładnie. Nie wiem, myślisz, Adam, że jak będę chciał live'a robić, to mi jeszcze multiplayer pociągniesz, nie?
Mi pociągnął zaskakująco, czaisz?
Aha, dałeś radę grać?
Mhm. Z Thomasem zagrałem, naprawdę było git.
Ale zajebisty ten M F twój, nie?
No.
Mi się właśnie ten case.
Chcesz się, jak chcesz się wymienić, to powiedz.
Nie no, już tyle pojeżdżę, co mówisz?
Ja, te, ja tego case'a to mógł używać na każdej serii chyba.
No, no naprawdę świetne są. A ten Lamborghini też nie jest z niczego sobie.
To fajnie.
Bo ten Lamborghini na przykład i ten Deutz, ten taki sam praktycznie, mi się dużo bardziej podobają niż w piętnastce, nie? Bo w piętnastce na przykład nie potrafiłem tymi ciągnikami grać, jakoś tak mi się to nie podobało za cholerę.
Mało kto grał. Znaczy no tak jak my to nie graliśmy prawie w ogóle na oryginalnych za dużo.
Mm, tak, duża sztuka.
Nie no, mówię, kurde, zarąbiście. Dobrze te ziemniaki zrobiłem dzisiaj, bo dużo siedziałem, zastanawiałem się właśnie jaką akcję robić, a ziemniaczki fajna sprawa i myślę, że to dosyć spoko wyjdzie. No nawet, nawet jeżeli nie, nie skopiemy tego pola zbyt wiele, to, to i tak żeśmy troszkę pokopali, sprawdzili to, bo w sumie w farmingu w siedemnastce jeszcze nie robiliśmy ziemniaków. Więc teraz będziemy, teraz będziemy wiedzieli, jak już będziemy mieli to robić później, nie?
Mm.
Czyli z tym ogławianiem po prostu, no, będzie trzeba to pole ogłowić troszkę wcześniej, nie? Przed, przed samą akcją, albo, albo właśnie tak w trakcie, jak teraz Bolek ogławia.
Myślę, że sporo o głowie do końca odcinka. Tak wiesz, na zaś.
No, no to akurat na live'a będę miał trochę roboty. Monika będzie miała roboty, bo z nią robię live'a.
Mm.
Myślisz, że da radę?
No, kopanie ziemniaków troszkę trudna sprawa, ale kosić zboże umie.
Eee, no to.
Bo już kosić kosiła, pamiętam. Ale myślę, że ogarnie to też. Ty, Adaś, ty już jedziesz w rządku z powrotem?
Mm. Tak, a co?
Nie, bo nie wiem, czy się miniemy.
Miniemy się, gościu. Bo przecież to są trzy rządki jeszcze ci zostają. I znów jeden rządek zostanie.
No dobra, to te jedne, pojedyncze rządki to zostaw, nie?
Tam się przeorze będzie.
Nie będziemy się w to bawić.
Jako obornik.
Kartofle zgniją i
Nie będziemy... Ta. Przyjdą żule z miasta, tutaj daleko nie mają, to sobie wykopią na obiad chociaż.
wykopią. Ale, ale fajnie jakby tak właśnie na polach zostawiały. <laughs>
Czekaj, to ja już muszę teraz wam robić, żebyście tu któryś podjechał, nie? Z tej strony, bo już wy będziecie teraz podjeżdżać.
No. No, bo tam trzeba przeciąć się.
No to ten środek teraz cały zrób.
No to już teraz robię właśnie.
Ten środek cały zrób i yy, wtedy się tam ktoś przetnie. Albo ja, albo Adam, no zobaczymy.
Nie no, ja się muszę dalej przy-, teraz przecinać, bo już się nie wrócę tutaj.
Co mówisz?
Już się nie wrócę teraz.
No to ty, o właśnie, a ja się wrócę, no dokładnie.
Ty teraz wracasz, co nie?
No, wrócę po, po lewej tutaj, nie?
Czy, czy ty już się wracasz teraz? A, to ty już teraz jedziesz tutaj.
Znowu jeden rządek zostaje? Nie. Dwa.
Mm, tak, tylko żeś ty się wystraszył i za bardzo daleko odjechałeś.
Nie, bo ja, bo ja cały czas tego jednego tutaj jeszcze zbieram, wiesz, bo tutaj cza czasem jest, czasem go nie ma, czasem jest i wiesz.
Aha. To dwa, to, to wiesz co, to możesz nawet wrócić jeszcze. Tędy.
Ja, ja wrócę.
Czy ja mam wracać?
Nie, weź ty wróć, jo? Ja wrócę już tu po lewej, dobra?
No dobra. Okej, okej.
No i fajnie. I wtedy ja się przetnę akurat. Yy, jak na powrocie już, nie?
Mm. Mhm. Mhm.
Szkoda, szkoda, że wiecie czego jeszcze nie ma, że tych łęcin nie można zbierać.
Mhm.
Chociaż one się mie, mie, one się mielą chyba, nie?
No na co ci to?
Ja, ja to zawsze, ja to zawsze spalałem.
No, a na co ci te łęciny? My palimy to zawsze, no.
No.
Gdzie u nas? Czekaj, po ziemniakach, coś z tym... A nie, to liście po burakach się krowom dawało.
Po bulakach się, no, tylko że to już mało kto teraz daje w tych czasach, bo przez to coś tam w mleku było źle.
Aha.
A nie wiem, nie znam się.
I u nas przestali dawać właśnie liście, bo, bo mleko było jakieś gorzkie, czy chuj wie, już nie pamiętam jak to było, bo my też kiedyś liście mieliśmy.
No bo to, bo to, po, to.
Mieliśmy też liści zawsze sporo i później, wiesz, no odpuściliśmy, no bo tam...
Ja tam, ja tam zawsze liście królom dawałem.
No,
Czym?
Po burakach.
królikom.
Królikom.
Boże, królom.
No królom, króliki, no.
No to u nas się tak gada, no.
Jak tam, jak, jak zwał, tak zwał. Każdy wie, że to króliki.
Nie, ja nie wiedziałem na przykład.
No wpierdzielały to jak dziki.
Ja zawsze mlecze dawałem królikowi.
No mlecz to mlecz, ale, ale takie, takiego liścia?
A co ty, Adam, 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 a co ty hodowlę miałeś, czy co?
No królików w
Opowiedz
No ja
dawnych, dawnych,
coś o tym.
pamiętam coś, pamiętam coś.
w dawnych czasach dość dużo miałem. Gdy nie było jeszcze epidemii tej, że chorowały na wszystko co popadnie, to miałem czterdzieści parę sztuk.
O kur... a dopuszczałeś się do siebie?
No, no, no bez tego nie miałbym czterdziestu parę sztuk, tylko pewnie trzy albo cztery.
Człowieku.
Ty, ty, jakie, jakie vlogi by z tego były teraz?
Chyba on je codziennie tam dopuszcza.
O Boże, teraz tak sobie myślę, co nie? Kury miałem, kurwa.
A jest jakiś widz u mnie, znaczy był kiedyś, widziałem komentarze, właśnie miał awatar w króliku i, i wiesz tam ten, i ja wszedłem do niego kiedyś i właśnie miał właśnie ten y, vlogi z królików, beka w sumie.
A, jo, jo. I tam nazwę, no.
Jak ogląda nas jeszcze, to pozdrawiam.
No, powiem szczerze, że też serdecznie pozdrawiam.
A na tym niby, niby ładny zarobek kiedyś był.
Ale
No.
na królach nadal jest zarobek zajebisty.
No.
Mój brat ma hodowlę.
Pasztet, kurwa.
A jadłeś kiedyś królika mięso?
Mm.
Nie, pasztet ja jadłem tylko.
O kurna. Dawniej, dawniej to tylko to jadło się. Barszczyk i mięso z królika. Albo normalnie, wiesz, ziemniaczki, mięsko, króliczka i, i kurna masz niedzielny obiadek taki, że oho, ho, ho.
Ja jadłem, ja jadłem, ja jadłem tylko raz w życiu.
Albo pasztet.
Naprawdę, tylko raz w życiu jadłem mięso z królika.
Królika?
No.
To nieźle.
No jakoś tak wiesz, jakoś tak wiesz, nigdy nie było zbytniej okazji,
No nie, ty pasztet.
No bo jak nie masz skąd, ja teraz też, jak na przykład teraz nie, nie mam królików, to już chyba może z pół roku nie jadłem, tak?
nie? No.
Może raz, raz albo dwa razy do roku jem. Gdy tam brat coś yy, zapoda albo coś w tym stylu.
Upoluję gdzieś tam, gdzieś.
No. Jest, króliki są bardzo opłacalne, tylko naprawdę musisz przy nich bardzo teraz dużo siedzieć yy, i jednakże yy, bardzo są podatne na choroby teraz i trzeba je tam szczepić, nie szczepić, chuje moje dzikie węże.
Adidas.
Ja niestety tego nie robiłem i, i bardzo szybko padły mi.
Ej.
No szkoda mi było wydać pieniędzy, bo to dość, bo to dość dużo pieniędzy w tamtych czasach było. A ja nie miałem jako fermę, tylko tutaj dla zabawy, co nie?
czterdzieści zabił.
Nie, to, to, nie, nie zabiłem, to była epidemia, same zdechły, co nie?
Morderca. O Boże, później zakopywał.
Epi zombie, <laughs> zombie się kurwa zrobiły.
Epidemia wściekłych krów normalnie.
Trzeba było je wypuścić na wolność, chociażby zdechły gdzie indziej.
Nie wiem, znaczy...
Ale ty jak weszła, jak epidemia weszła, to już nie mogłeś ich zjeść, nie?
A to nie mogłeś ich wybić wcześniej i zjeść?
Yy, niektóre, gdy zobaczyłem, że te pierwsze dwadzieścia no już zaczęły lecieć, kapały jak muchy, jak to się mówi, co nie?
To znaczy?
No to już było wiadomo, co nie, że coś jest nie tak, co nie?
Oczy im wyleciały takie do porana.
Że coś jest nie tak. Wiem, że tam żeśmy już pod koniec, gdy wiedzieliśmy, że już nic z tego nie będzie, tak, no to tam parę się dowaliło i do zamrażarki, ale, ale to nie to.
Już pod koniec dnia. I, i do zamrażarki, otwiera zamrażarka, tam królik do ciebie macha.
A tam stary wyskakują, nie?
<laughs>
Cztery.
Nie, no beka, beka. Ale teraz tak jak sami powiedzieliście, co nie? Tak ostatnio myślałem, że fajne vlogi byłyby, jak, jak dawniej miałem właśnie kury, króliki.
Dopuszczanie królików.
Dopuszczanie królików nie, nie mógłbyś patrzeć na króliki, bo bardzo by się...
Ty Adam, pojechałeś za mną?
Nie.
To dobrze.
Ja właśnie gdzieś widziałem, że ten...
Więc troszeczkę nie wiem, czy to w ogóle udałoby mi się nagrać, bo one są tak płochliwe.
Kamerę byś zostawił.
O Boże, GoPro.
Z- zajebałby mi GoPro. GoPro byłoby chyba jedyną kamerą, y, która by skłamała, że jest odporna na wszystko. Bo samiec jakby zaczął się rozbrykać, to pewnie rozjebałby ją w nic.
Nie, no co ty.
Tak się śmiejesz? Chłopie, jak on zapierdalał po tej klotce, to normalnie burdel taki robił, że masakra.
No. No ty. Wiem. No ale na pewno nie więcej uderzenie niż cztery czy pięć ton.
O Boże, <laughs> no nie wiem ile on tam ton miał podczas
No, gościu.
Ty, a ja, ja też miałem kiedyś królika.
trzepania samicy. I co, trzepał samicę?
Z... Ale go zjadłem.
Nie, ale zdech.
Aha, słaby mlecz dałeś.
Ale bez epidemii.
Bez epidemii, o kurwa.
Bez epidemii, nie miał żadnej epidemii.
Nie, no wiesz, nie chodzi o to, że... Bo wiadomo, zdychają króliki jak każde zwierzę, czy kura, czy królik. Wiadomo, zdechnąć może każdy, tak? Ale nie, ale nie, <laughs> ale nie trzydzieści w przeciągu dwóch godzin, Boże, przepraszam, dwóch tygodni.
Zdechnąć każdy może trochę lepiej <laughs> lub trochę gorzej.
No bo to jest troszeczkę nieosiągalne.
O Boże, Bolek zrezygnował, zawracaj się do domu.
Nie no, bo nie chcę, żebyś mnie ten...
<laughs> Zawracaj. To niezłe tam. Wyciszenie mikrofonu.
No i tak to właśnie niestety działo się w naszych sprawach immunologicznych.
To niezły wjazd na chatę.
No, dobrze, co?
No.
Ale, ale u Bronczka na odcinku zawsze musi być wjazd.
Nie, no przecież ostatnio nigdy nie było.
Jak nie wczoraj.
No jak nie?
<laughs>
Dzisiaj, a nie wczoraj.
A no tak, a wczoraj był, no właśnie, tak, zapomniałem o tym.
Pozdrawiamy tatę Bronczka.
Ale teraz, teraz przynajmniej jest to, że odwróciłem biurko i jak nagrywam, to nikt nie widzi, znaczy yy, wy tego nie widzicie teraz, nie?
Nie widać. A tam Benek chodzi. Mateusz, nauczyłeś się już? Tak.
No to kurwa do spania.
<laughs>
Wy to dobrze jesteście.
A Bronczek, zajebałem się.
<laughs>
<laughs> A no to synku, ponagrywa jeszcze trochę.
Kurde, teraz jadę jeden rządek, jaka bieda.
Czemu jeden?
No bo taki jeden został, nie wiem jak ty to ogławiałeś tu.
To niezły krzywy rządek, żeś zrobił.
O, niezłego krzywego rządka masz.
To niezły królik.
Nie no, ty, tu się hałda ładna robi, ja coś czuję, że po, wy po wykopaniu tego całego pola, nie?
How do you do?
Tydzień wożenia.
Tydzień wożenia, no dokładnie, my tu będziemy największymi zestawami latać na te challengery.
Nie, dawaj tymi malutkimi tymi przyczepkami, kurwa.
Metal temu.
Mamy, no, dokładnie.
<laughs> Metal temu.
Nie no, ja myślałem, żeby... Nie, ciężarówkami może nie, ale te największe przyczepy, żeby wziąć.
Ja bym i Tiranem.
U mnie na, na tym, na buraki biorę dwa tiry i jedną łódkę.
A ja bym pick-upami powoził.
Co?
No biorę jedne,
Przecież
Ej.
dwa tiry z rzutkami, no i łódkę, no i łódkę do ciągnika, sorry, o to mi
łódkę, łódkę do tira zapinasz.
E, Bronczek.
chodziło.
No.
Weźmy wszystkich z T S A, pokupujmy pick-upy i pick-upami to będziemy wozić.
Ale na pick-upa nie możesz włożyć nic.
Może.
Na to przyczepy, za tą wielką przyczepę, ale byk mielił.
Mieli.
Tył napęd?
Łódź, łódź, replay.
Ale ładnie wyglądają te zestawy, ja pierdzielę. Nie, o wiele bardziej mi się podoba ta akcja ziemniaki niż, niż buraki na ciąganie, tak wiesz. O kurwa, obalił prawie kombajn.
Nie, po prostu najechałem. Adam, nie musisz tak okazyjnie wszystkim tutaj ziewać.
<laughs> Dziękuję.
Naprawdę, wszyscy by sobie poradzili bez tego. Ty mina się z tobą tutaj?
Mhm.
Mhm. Zawsze.
Jasne, <laughs> kurwa, na pewno się nie minę, jadę stąd. Czemu mnie w balona robisz? Bym wjechał i by widzowie zobaczyli, jaki jesteś naprawdę.
Uju.
Powiedz, jaki jesteś naprawdę.
Dobra, jadę tędy. Ty daj mi się garnąć tym, tym Fergusonem raz.
Czekaj, dojadę do końca.
No daj.
Nie?
A ile masz na, na zbiorniku?
Akurat wysypiesz. Hi, hi, hi.
Nie, nie wysypię, pojadę w tamtą stronę jeszcze.
To wiesz co? Marnujesz ziemniaki i czas.
Ty, ale ten Ferguson jest ładniejszy niż ten case.
No to, że się odkrył Amerykę w puszce, kurwa.
Nie, naprawdę. W środku, kurwa, no bajka.
Czemu ty zbierasz tylko jeden rządek, gościu?
Jak? Bo tak się ustawiłeś chujowo.
Ja ustawiam się debilu case'em?
No?
Jak ja? No przecież ty wjechałeś w ten rządek.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. Wjechałeś w rządek.
Dziś nie, nie kłóć się ze mną lepiej.
Wjechał w, jed w jedną redlinę i kurde myślisz, że rządzi.
Tak nie, tak nie.
No.
Może byś więcej pojeździł.
Dzięki. Teraz to tak chujowo, a bo w ogóle to tak pokopane tu jest, że masakra.
Co tam jest źle pokopane? Dobrze jest pokopane.
Jeden rządek tu.
Jutro, jutro, jutro będziesz to kończył na odcinku, na live'ie.
Nie będzie mnie.
Dam ci, dam ci, co?
<laughs> Nie będzie mnie.
Dlaczego?
Będę moderatorem na czacie.
Ja z tobą byłem na live'ie, a ty ze mną nie będziesz?
Jak będę w domu, to będę, no co ty gościu.
Z Moniką sobie pograsz.
O, to fajnie, już mi się to podoba. Hula.
Dobra, ja myślę, że możemy sobie w sumie kończyć. Mamy dwadzieścia dziewięć minut, prawie trzydzieści.
Ty hardkorze, ty.
Także, no, mówię tak, tak jak mówię, to pole sobie skończę właśnie na live'ie, na którego już bardzo serdecznie zapraszam.
Ty, ale pompa.
No. Co?
Yy, ogólnie sorry, że ci przerwałem, ale odkryłem, że na pada mam ustawione ruszanie tego.
Rurą.
Yy, tej, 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 tego ślimaka całego, co się
To
No to tego...
wywala.
zajebiście, zajebiście cieszę się naprawdę, wszyscy się cieszą.
Dzięki.
Ja mam na myszkę.
<laughs> Góra.
No, także my wam serdecznie dziękujemy za obejrzenie <laughs> tego odcinka.
Chyba nie.
Trzymajcie się, na razie. Cześć.
Chuj.
Cześć.
Cześć, cześć.
<laughs> To niezły chuj.